Czy kolor będzie tak samo kremowy? Zobaczymy. Też beż, ale hmm, tak trochę jakby w pomarańcz bardziej wchodzi. Nie jest pomarańczowy, tylko tak delikatnie nutka wchodzi w pomarańcz. Taka jest różnica pomiędzy tym beżem a tym poprzednim. Ale zobaczmy na wzorniku. Jest taki beż wchodzący w róż, a ten beż jest taki bardziej chłodny, tak. Krycie szału nie ma, ale jest przyzwoite. Taka jedna gruba warstwa w miarę na wzorniku wygląda dobrze. Pachną dość przyjemnie. Nie są jakieś takie dławiące. Ja zalecam tak cały czas wąchać tych produktów, bo wiadomo, to jest chemia jednak. No, dużej różnicy nie ma. Ale tak gołym okiem widać, że ten jest po prostu w róż wchodzi, a ten, nie wiem, w pomarańcz. Dobrze mówię, Hania, w pomarańcz? Bardziej?
Tak, mi się wydaje, że ma więcej żółci po prostu.
Tak? Brzosk- tak, żółci, tak, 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 tak. Tak, a tamten trochę czerwieni więcej, ten pierwszy. Zobaczmy, jak będzie wyglądał kolejny kolor.